Kiedyś ludzie mieli mniej.
Paulinka!
Friends Palion czerwone 7?
Niebieski swag, ej, niebieski swag.
Nigdy jeszcze nie dostałem takich komplementów jak teraz od Deichmana. Nic nie dotykam!
3 metry pod ziemią.
Żartują sobie z nas ci influencerzy.
Furioza nigdy swoich nie zostawia!
Nie mogę znaleźć tych ludzi, co na łyso się golili. W każdym razie ja to dla was zrobię.
Welcome Golden.
Elo mordo, ja jestem Rembol i witam was w kolejnym odcinku Zagubiony w internecie. Jak możecie słyszeć i widzieć, dość porządnie się rozchorowałem, ale pomyślałem, że tak wyczekujecie na te odcinki, że standardowo w niedzielkę o 12 musi wlecieć Zagubiony. Mam nadzieję, że jedyne, czym was zarażę, to pozytywną energią. Aaaa! Dzisiaj macie 9 listopada. Sprawdźmy, co to za dzień. 9 niedziela. Światowy dzień gry wstępnej. Wszyscy gamerzy będą zadowoleni, będą mogli wstępnie sobie pograć. Dobra, zakładamy słuchaweczki, zostawiamy łapeczki. Dlaczego? Ponieważ pod ostatnim odcinkiem Zagubionego było ich 23 tysiące. A jako że mamy epokę świadomości, rozwoju, chcemy być z dnia na dzień coraz lepsi. Dlatego zróbmy tak, że każdy kolejny odcinek będzie miał o jedną łapkę w górę więcej. To nie jest duże wyzwanie, a zawsze będziemy o jedną łapkę w górę, więc <clears throat> będę żygał. Zaparzymy sobie herbatkę tylko. I tak mnie to cieszy, że mam dosłownie dwa kroki. Raz, dwa. I to jest piękne, bo nawet jak jestem chory i się źle poczuję, to mogę się położyć, zagrzać herbatkę, wszystko pod ręką. Ej, chyba się zakochałem. A zróbmy eksperymencik. Dobra, włączmy od tego momentu. I uwaga.
To chicken dance, mordo, dzisiaj bebe bez foto, bo to dance, mordo, please look at my face, to dance, mordo, lecimy tu bez
Dobrze. I jeszcze sprawdźmy, jak do refrenu siedzi.
To chicken dance, chicken dance, jesteś śliczna, dobrze wiesz, kiedy tańczysz chicken dance, chicken dance, chicken dance.
Gdybym wiedział, że takie kurczaki naprawdę istnieją, a tutaj mamy tego idealny przykład i dowód na to, to bym wziął takiego do teledysku. Gwiżdże mi czajnik. Pamiętajcie, jak jesteście przeziębieni, chorzy albo nie żyjecie, po pierwsze, herbatka, zalewamy, cytrynka, imbir i oczywiście miodzik.
Wszyscy się żenią, mają dzieci, a ja planuję, co ja
Kogo robią?
żonią.
O ja, jak... Typiarka, co biegnie tułowiem, nie? Biedna, no. No, no tak nie przyspieszysz tej ciuchci.
Kiedyś ludzie mieli mniej.
Ty, Jessie, co ty tu robisz? Gdzie twoja bujna grze... Tracę głos. O, nie mogę mówić. Dobra, odzyskałem.
Siebie.
Dobra, ale te kocie ruchy, one nie są z przypadku. Z tym człowiek musi się już urodzić.
Dotyk palców szeptał. Dzwoni do mnie myszka Miki. Ktoś mi lizał dziś kasztany.
I to jest Tereska. Pierwsze imię, jakie przychodzi mi do głowy, patrząc na nią, to właśnie Teresa. Ale czy ty słyszysz, do czego ty tańczysz?
Ktoś mi lizał dziś kasztany.
<laughs> Chyba słyszy. Brawo.
Gdzie ta Paulinka? Paulinka! Paulinka! O, Paulinka!
Mamy sezon drugi, słuchajcie. Ciekawe, czy w tym sezonie będzie fryteczki czy pizza, a może kebabika zrobią.
Dobra, Paulinka pierwszy raz startuje w zawodach.
Czyli wróciła jeden dzień temu. Dobrze, dobrze.
Jedź po swojemu, Paulinka, jedź po swojemu.
A ona jedzie na pierogi ruskie, nie? Jaki progres!
Ja tam musiałem taką laskę, co na przykład, ja mówię do niej tak, no dobra, dzisiaj wstajemy z rana, układamy kostkę.
<laughs>
Do niej mówię tak, wstajemy z rana, układamy kostkę, mówię 40 metrów jest do ułożenia. I ona wstaje na baczność, ubiera się, je śniadanie i tyle.
Ej. Coś mi to przypomina. To jest ten sam zespół? Oj, zanim ja to znajdę, to prędzej na gołębia trafię. Co to? Dobra, nie rozumiem, co to jest napisane, ale mam wrażenie, że... Dobrze! Słuchajcie, Zoję znam, Deichmana też znam, ale nie na tyle, żeby zrozumieć hype, który wokół się niego teraz dzieje i dlatego myślę, że troszeczkę się nim zainteresujemy. Bo ja tego ziomka znam stąd, że kiedyś na TikToku mówił, że klepałby jakąś dziewczynę pół-pół. Potem pojawił się na gali i oglądałem jego walkę i jest mocny zawodnik, a teraz wyskakuje mi mnóstwo TikToków z jakimiś dwoma ziomkami i nim.
Także zobaczmy sobie, o co tu chodzi z tym człowieniem. O, zobaczcie, tutaj jakiś koncert ma. Ej, w ogóle wiecie, z czym mi się kojarzy Deichmann? Z Deichmannem! Deichmann! Może to jest ich projekt nowy, reklamowy. Deichmann.
Przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę myszko, pokaż jak ruszasz ty.
Znam tą piosenkę. Puk, puk! To tą piosenkę znałem 8 dni temu. Deichmann kolejny raz.
Bo tylko ty dałaś mi lekarstwo, ja ci dałem serce. Nic tak nie wyleczy ciała jak twe ręce.
Okej, dobra. Wiemy już dużo więcej, słuchajcie. O, Brokies było. Brokies. Trzech ziomeczków, właśnie, o nich mi chodzi. A jak te ziomki mają? Pirlo pali? Który mi bardziej na Pirlo wygląda. Dobra, nie chcę gafę walnąć, ale wydaje mi się, że ten będzie Pirlo. <laughs> Jak źle powiedziałem, nie. Karolak ciśnie bekę z Brokis.
Was teraz wziął, bo chcecie się puk, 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 do jakiejś takiej fajnej kobiety i zamknął was, bym ją tutaj, ile ten streaming trwa?
48 godzin.
No to 4 na 48 godzin z nią, to byście gówno zrobili.
To prawda.
No.
To prawda.
<laughs> Ale wiecie, na co zwróciłem uwagę? Patrzcie na Deichmana. Chłopie! Imponuje mi ten ziomek, zobaczcie to.
Już po krzesło.
Patrz, patrz, mamy ten sam strój.
Już po krzesło.
Dosłownie, to jest chyba to samo. Jak widzicie, to jest uniwersum, które jest na tyle duże, że ja na to mógłbym poświęcić cały osobny odcinek. I poza takimi...
Mein lieber Schwan, das hat geknackt!
Gugu gaga. Gugu gaga. Gugu gaga.
<laughs> Zeta! Góra z górą się nie zejdzie, a Furioza z mrowiskiem to zawsze.
Furioza!
Furioza nigdy swoich nie zostawia! Nigdy!
Welcome Golden.
O,
Furia! Furia! Furioza! Furia! Furia! Furioza!
Welcome Golden.
Normalnie lecą wszyscy, nie?
A Furioza z mrowiskiem to zawsze. Furioza nigdy swoich nie zostawia! Nigdy!
Welcome Golden.
Ale nie mogę znaleźć tych ludzi, co na łyso się golili specjalnie pod to. W każdym razie ja to dla was zrobię.
Furioza nigdy swoich nie zostawia! Nigdy!
Welcome Golden.
Jak nazwalibyśmy naszą firmę pogrzebową?
3 metry pod ziemią. Na podstawie filmu, który wszyscy znamy i kochamy.
Lot w jedną stronę.
O nie, dobra. Ja lubię taki humorek, dobra.
Gdyby kuska nie skakała.
Podziemia.
To jest prawdziwe, to jest akurat real ass, to istnieje w Gdyni. Przedsiębiorstwo pogrzebowe Sleep Time.
Jak ktoś ma psychę nazywając tak firmę.
Szczerze.
No totalnie. Ktoś podjął taką decyzję, żeby do tego doszło. My czasami tam przez telefon mówimy do siebie zakład pogrzebowy Radość, słucham. Ale że ktoś naprawdę, wiesz, nazwał Sleep Time. A może używał to w takim kontekście pozytywnym. Chociaż czy pozytywny kontekst w tej sytuacji ma rację bytu? <laughs> Nie wiem. Ojeny, ale niunia. Zobaczcie, zrobimy sobie zdjęcie i TikTok dopasowuje do zdjęcia lub do twarzy dźwięk. I jestem ciekawy, jaki mi dopasuje. Nagrywam film. Nie chciałem nagrywać filmu. Chciałem zdjęcie. O. O, zobaczmy.
2025 najseksowniejszy mężczyzna, sylwetka greckiego boga, bez zakoli, starszy brat Jasona Stathama oraz wierzący. Dziewczyny to lubią. Awe.
I telefon nie ma podsłuchu, przepraszam. Nigdy jeszcze nie dostałem takich komplementów, jak teraz od Deichmana. Dzięki, ziomuś. A zróbmy teraz jakieś inne zdjęcie.
Widzisz, Antosiu? Mhm. Jak się nie będziesz uczył, skończysz jak ten pan tam.
Can you say this? 3, 2, 1. S, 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 S.
Su.
Can you say this? 3, 2, 1. Ki, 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 Suki, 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 yeah.
Ki. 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 Ziomuś, czy ty wiesz, co ty mówisz?
Suki, suki.
Też kocham pieski, suczki. DJ Rembol News, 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 News. Informacja z ostatniej chwili, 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 chwili. Pozdrowienia dla Małgorzatki z sąsiedniej klatki. Może przejdźmy do konkretów. Wyszła piosenka Palion X Friends, niebieski swag, cała piosenka. To było jej tylko pół? Mocno wierzyłem w to, że Palion wyda piosenkę Zielone 100. Niestety zmienił swój plan. Jak widzicie, poszedł w całą paletę kolorów. Koncerty. Wrocław, Poznań, Łódź, Kraków, Gdańsk, Koszalin. Przepraszam bardzo, jak mogłeś zapomnieć o Bydgoszczy? Dobra, tutaj pierwszy minusik.
Kiedy parkuję BMW VIP, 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 ty patrzysz, jak przejmujemy scenę i teren. Interesuje mnie PLN na siebie, ja biorę to wszystko na siebie po to, żeby kiedyś wszystko to myślam, bo myśl w każdym lakierze, wszystkie odcienie.
Mocno, widać, że tutaj niebieska energia tryska z chłopaków. Wlecieli agresywnie, dynamicznie. Wszyscy razem!
Chcesz poczuć niebieski swag,
Ej, niebieski swag, ej!
Niebieski swag, znowu się okazało, że znowu zjadamy grę, ej, zjadamy grę.
Przestań kręcić tą kamerą! To niebezpieczne dla zdrowia. Nie rób tak, bo ci zostanie.
Niebieski swag, ej.
Za chwilę wleci niebieski fizjoterapeuta. A jakby podstawić tu inną piosenkę?
Macie jeszcze chwilę, bo dopiero dzień temu wstawiliście piosenkę. Zawsze możecie podmienić jeszcze wokal i wyjdzie naprawdę arcydzieło. Friends Palion czerwone 7? Skąd wy te cyfry bierzecie, <laughs> przepraszam? Czyli to jest piosenka do płyty Friends teraz, tak? A gdzie jest czerwone 6, 5, 4, 3, 2, 1? Czerwone 6. Ja na przykład chciałbym szóstkę sobie posłuchać. No i chyba sobie nie posłucham. No tak, może pierw przesłucham piosenkę, a potem będę się pytał, dlaczego 7. No Porsche, Porsche, cóż za proszę. Nikogo nie będę zapraszał do mojego Porsche.
To czerwone 7, 7, 7.
I nie było 6, i nie było 1. Tak powinni nawinąć.
7, 7. Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7.
Aj.
Robię swoje, robię sos, dlatego
Aj, aj, aj. Chyba ta nuta mi bardziej siedzi, bo jest bardziej taka melodyjna, o może tak powiem. Ta też w sumie, dobra, nieważne, nie znam się za bardzo. <laughs> Ale ta chyba mi bardziej siedzi.
jak F-16 albo Formuła 1. Moje miejsce na jachcie, kocham życie jak nie wiem. Zostanę tu na zawsze, mamo, zobacz jak lecę. Byłem ostatni na ławce, dziś mówią ewenement.
W rzeczywistości wolę kolor niebieski, więc coś tu mi nie gra. I chociaż może Friends będą w Bydgoszczy. Bilet na nasz koncert, zobaczmy. Katowice. Halo Bydgoszczanie, łączmy się, bo żartują sobie z nas ci influencerzy. Co musiałoby się znajdować na końcu tego mostu? No nie wytrzymam! Czemu mi się sam przewinął TikTok i jeszcze na mojego TikToka? W sensie Nie mogę krzyczeć, ale uwierzcie, że jak to możliwe? Nic nie dotykam!
Przetłumacz z języka
Żeby nie było! Ostatnio chciałem dodać storkę na Instagrama i wyskoczyła mi w podpowiedziach pewna piosenka. Mancani Jalacha... Tak, to jest to! Czy tylko ja to słyszę achlelele achlelas? <laughs> Ludzie jak gdyby nigdy nic normalnie nagrywają do tego rolki. <laughs> A tylko my wiemy, o co chodzi, nie? Tytuł tej piosenki i lyrics. O, i skopiujmy to.
أحلى ليلة، أحلى ناس.
Najlepsza noc, najlepsi ludzie.
أحلى ليلة.
No ja tam słyszę achlelele achlelas. <laughs> No nie, no kończę z tym, zrywam z tobą. To przychodzi ludzkie pojęcie.
Po 18 latach już wiem, co bym robił w życiu, jakbym nie był youtuberem. Za taką kasę móc rzucać piłką w dzieci. A weź jeszcze temu, tu. Oj, dobra, ten dostał też dobrze. Ten jeszcze w okularach. Podoba mi się to, ej, mi też totalnie. Szczerze, jakbym był na ich miejscu, to właśnie też biegłbym wolno, żeby dostać z tej piłki i się przewrócić. Ja bym wziął taki... Pum! Pum! O, coś kurwa w barku strzeliło. Karma is coming. I jeszcze dziecko bym wziął i... Pum! Herbatkę wypiłem, wy łapeczki już zostawiliście, komentarze i subskrypcje również. Także to jest idealny czas, żeby pożegnać się. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcecie ich więcej, to zapraszam we wtorki, w czwartki i w sobotę na kanał Rembol Extra o godzinie 17, a na tym kanale widzimy się za tydzień w niedzielę o 12. Trzymajcie się. Bless!